Dobra panowie, bo mi się bo mi się wyłączył telefon, nie chcę, nie, nie umiem tam łączyć te, tych, tych filmów, więc zaczynam jeszcze raz. Wymiana, ty, wymiana tulei tylnich wahacza Mondeo M K cztery. Ja akurat mi się udało kupić takie. Akurat mi się udało kupić takie po czterdzieści pięć złotych. Ktoś nie zdążył założyć. Prywatnie mi sprzedał. Gra gitara. Powiem wam tak, panowie. Yy, dobra, prawą wymieniłem. Bez, bez tego przyrządu do wciskania tych tulei nie ma szans. Więc sobie dajcie spokój, bo z prawą walczyłem, kombinowałem, ale mi nie wyszło. siedem godzin się męczyłem, nie ma szans, nie ma. Po prostu to, to musi tak być z tym, z tym przyrządem. Także jak ktoś jest z okolic Tarnowa, chętnie mu pożyczę czy coś. Mniejsza o to. Zaczynałem jakieś za piętnaście ósma, tak jak w poprzednim filmiku kręciłem, ale mi się zatrzymał. Więc jest jakieś osiemnaście po, udało mi się wybić, wybić już tuleję. E, wybić tuleję. Tu sobie musiałem troszkę podniosłem sobie to, robię to w ten sposób, że żeby nie, nie rozbebeszać zbieżności. Więc tu mam na klockach, tu musiałem sobie podnieść troszkę koło. Tam sobie zrobiłem taką dźwignię. Mi, mi na progu nie zależy, więc jak się tam przygiął, to tutaj widać, że to jest Ford i już swoje lata ma. Żeby mieć lepszy dostęp później do tego. Poluzowałem tylko amortyzator i odkręciłem tuleję, więc to jest tak. Użyłem takiej piły szablastej, powiedzmy. Naciąłem sobie tutaj po, po wewnętrznej stronie sobie naciąłem, żeby po prostu ją zluźnić i mi wypadła, także to mi zeszło siedemnaście minut na, na wycięcie tego. Leży, smaruję, wciskam, także myślę, wydaje mi się, że jak wszystko dobrze pójdzie. No dobra, z podniesieniem, z przyniesieniem narzędzi. Jedna, druga strona, bo to wiadomo, szybciej pójdzie. Tu mi zeszło ile? Pół godziny niecałe. Na razie, no to jeszcze piętnaście minut na skręcenie. Do dwóch godzin ze wszystkim, także zatrzymuję na razie. No tu sobie, o, no teraz mi trochę opadło, ale jakby tu mi trzyma ta, ten pręt, musiałem sobie także mieć, o, tak żeby tu fajnie się wpasować, także zaczynam wkręcanie. E, nie wiem, coś jeszcze, no tak mówię, poluzowałem tylko to i wykręciłem tuleję, także tu już jest nowa tuleja, jeszcze wam to pokażę, także samo wkręcenie tego to już bajera, nie? Aczkolwiek nie wiem po jakiego wuja Ford wymyślił tą blachę. Tą blachę pewnie zrobił tylko po to, żeby kurwa, za przeproszeniem, przepraszam za słownictwo, kupić i utrudnić życie ludziom, bo, bo ta poprzeczna blacha trzyma tylko ten, ten wężyk od hamulca. Więc co, nie mogło się tego dać przesunąć, kurczę, pięć centymetrów czy pięć centymetrów tu i po prostu takiego trzpienia, tak samo jak macie do osłony termicznej, gdzie ta osłona termiczna, o, tak samo jak tu jakieś osłony termiczne tu, czy tu, czy gdzieś tam. Nie można było tego trzpienia dać obok i wtedy mamy po prostu, że sami widzicie, że ona nic nie trzyma, ona wisi w powietrzu. Tu jest dziura.
Ta blacha jest tylko, żeby tu była śrubka i trzymać to badziewie. No porażka. Głupota Forda nie z tej ziemi. No ale taki mamy, kurde, no i wtedy, wtedy mam prostą tą całkiem inaczej by się to wprasowało. Dobra, zatrzymuję panowie, nie mam czasu, bo inne robótki też mnie gonią, także zaraz wam pokażę co i jak, jak założę aparaturę. Coś tu trzeba nagrać, żebyście też nie... Znaczy ja to robię drugi raz, także panowie, jak ktoś co, cokolwiek dosłownie umie zrobić w samochodzie, dosłownie to, to są samochody. Tu trzeba jeszcze poluzować po prostu tą obejemkę, bo tu jest taki wieszak, tak samo ten, więc o, tu jest taka fajna ta, ten dystansik na magnesach, że tu właśnie pasuje, cyk. Teraz jak tu pasuje, to tuleje, ja sobie tuleję przesmarowałem, czy się smaruje, czy nie. Jedyne co, tu jest taki, żeby to żeby się tu nie upaprało, tu jest taki, taki po prostu kawałek gumki, nie wiem, coś mi nie chce wyostrzyć tutaj, czy no nie. O to, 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 o jest tam tu właśnie takie, o, tak, takie pół kółeczka i to pół kółeczka ma się zgrać z tym, na, tu jest takie nacięcie, tu jest takie nacięcie na, na tulei i wtedy jest jakby w, do, w, do, w dobrej pozycji. Także okej, to sobie gdzieś tam podwadzę, żeby mi ten przewód nie przeszkadzał. E, ustawiam resztę i zaraz wam pokażę co dalej. Dobra, próbujemy. Może by to oddali troszeczkę, o tak. Ustawiłem sobie, oczywiście to nie jest idealnie, bo tu się okazuje, że z tej strony mi przeszkadza rura wydechowa. Musimy jakoś, może bym ją dźwignął, żeby się to ułożyło. No dobra, ale próbujemy to wkręcić, tak widzę. Aha, o, wkręcić, a zobaczymy, czy sobie znak znalazłem. A nie, jest, dobra, jest, jest znak, znak jest, znak jest idealnie. Plus minus, to zobaczymy, co się stanie. Najwyżej kupię drugi, <laughs> będę poprawiał. Dobra, próbujemy to wkręcić. Już tu powinno idealnie siedzieć, to jest coś, to coś tu muszę jeszcze to podregulować, żeby to wkręcić, ale, ale jest. Działam dalej, później wam powiem czas. Tam była ósma siedemnaście, ja ją przed za piętnaście ósma zacząłem. Nawet się zaczyna układać to wszystko, tuleja wchodzi. Tam oczywiście od zewnętrznej strony trzeba będzie wysunąć. Trzeba będzie zobaczyć, ee, czekajcie, ona była tak, tak była, o. Tu może na rdzy widać. Tu może na rdzy widać, że jakby sam ten skosik zostaje jakby poza, poza wahaczem. Tutaj, o, sam ten skosik zostaje poza wahaczem, widać, gdzie, gdzie na wahaczu jest takie bardziej e, osadzone, więc nawet wchodzi. Dobra, kręcimy dalej. Okej, muszę to właśnie sobie tak idealnie nie zmierzę, ale dziura jest na tyle, dziura jest na tyle duża, że jakby luz na śrubę jest, więc spoko luz, nie ma, nie ma tragedii, więc e, tu już chyba tyle mi wychodzi. Jeszcze sobie zobaczę z drugiej strony, jak to dokładnie tak, chociaż tak plus minus milimetr, jak to, jak to wychodzi. No a z drugiej strony jeszcze troszkę, muszę chyba tam jeszcze tak tyle. No to tu jest tyle, tu siedzi elegancko.
To muszę zobaczyć jeszcze, jak tamta strona. Dobra, okej, idę z powrotem. Dobra, poprawiłem. Gra gitara, nie ma co kombinować. Luzuję ten zestaw do wciskania. A tu widać, że mi nie siadło, ale to szczegół, grunt, że weszło. Bo tu powinno idealnie się zlicować, ale no mówię, rura wydechowa mi przeszkadza, to już nie chciałem kombinować, także... Dobra, opuszczamy, skręcamy. Raptem raz, dwa. Czekajcie, a, tu ubrudziła mi się, dobra. Trzy. To jest, to jest od przewodu taka mała śrubka. Ta, ta, ta biała spinka tam taka podtrzymuje. No i to jest od, też od jakiegoś, dobra, skręcam. I zobaczymy co dalej. Okej. Pręt wzięty. Tu już, w, w, tu już jest po prostu wkręcone. Zestaw wyciągamy. Znaczy tu jest jakiś na grzechotce jest chyba szesnastka. Dobra, to wyciągamy całą aparaturę na razie na bok. Magnesik odpadł. Dobra. Jak mówię, no tuleja. Nie wiem, czy była dobra, czy była, no zła była, no już była popękana, to już coś mi pływało, mówię, wpływało mi auto, jak w poprzednich filmach. Tu jest, tu jest pęknięta, tu jest, znaczy tu jest pęknięta bardzo. Widać tu też, no. No już była nie za ciekawa. Zresztą to no, chyba, chyba jak na tamtej pokazałem, że jeszcze gdzieś tu chyba Fomoko to było napisane, że to było Fomoko oryginalne. No, także swoje, nieważne, dobra, portki ma fajne. Do wyrzucenia pójdą. Bam, bam, bam. Dobra, skręcamy. Muszę te śrubki pooczyszczać i liczymy czas dalej. ósma czterdzieści sześć, czyli summa summarum z przygotówką mówię, no to zeszło godzinkę na stronę. Druga strona pójdzie wam szybciej, no bo już jakby macie auto na, na podnośnikach, macie wszystkie, wszystkie graty, tak jak ja. Więc tylko sobie przekładacie na drugą stronę, żeby sobie ulżyć. Mówię, jak komuś nie szkoda progu, mi nie szkoda. Ewentualnie tak, żeby sobie wychylić, po prostu to mi się przygięło, ale widać, że próg jest jak zardzewiały, więc się go wyprostuję. Mówię, to nie, to nie jest nowe auto. Aha, przeczyściłem jeszcze papierem ściernym wnękę, wnękę wahacza. E, tam przesmarowałem. Tu jest taka jeszcze siódemeczka do podtrzymywania. Tu koło tego białego klipsa. Do podtrzymania tej, tego, tego całego przewodu. Tam jest szesnastka na te trzy śruby. No chyba tyle. Aha, no i trzynastka jest, trzynastka jest do, tam, do, do tego, tego kawałeczka, także tyle, panowie. Składam się, znaczy jeszcze sobie tam osłony wypoprawiam, ale to już, to już nie, nie, nie ten. Także mówię, bez, bez tego ściągacza coś takiego to, to nie dacie rady. W razie czego jest ktoś koło Tarnowa, piszcie w komentarzu, pożyczę. Mówię, zawsze to gdzieś, tak powiem, nawet koszty się podzielą, prawda, czy coś. Zobaczymy, pożyjemy. Także Przyjemnej roboty, godzina zeszła, mówię, na stronę, plus maksymalnie pół na drugą, może do godziny, dwie godziny macie zrobione samemu, a nie. Ciekawe, napiszę w komentarzach, ile by mechanik za to wziął. Taką robotę. Ja to mam jeszcze klucz udarowy, tą piłę, no tutaj te pierdoły, gdzie, gdzie, gdzie ta tulejka stara, to jest ta jedna, a druga nieważne. Dobra, zjeżdżam, idę do czegoś innego. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się panowie.